What I want, looking ahead, no turning back. People told me slow my roll. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that. I'm screaming out, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that, fuck that.
I witam was po krótkiej przerwie. Tym razem zmieniliśmy serwer, żeby pokazać wam grę razem.
<laughs> Dokładnie. Co za cudowne wejście ze strony Grzesia.
Hej.
Dobra, to gramy. Ja mam już helikopter nade mną. W sumie fajnie było, Kuba. No Kuba, zdisuj ten helikopter, tak jak wszystko disujesz. Co to?
Raz.
Powiedz mu, co o nim sądzisz.
Puszczamy drona.
Zakłócam radar.
Jest P.
Ja puszczam drona.
Ale ta gra jest bez sensu. Mamy wszystkie trzy sektory kontrolowane, ja nie mam co robić. I co ja mam tu pokazywać? Co ja mam tu pokazywać?
No masz biegać jak przybóg po mapie i zabijać fragi.
A, strzelają mnie.
To jest skilla.
Olmax z tyłu, Olmax ratuj!
Zabiję, zabiję ich. Jeszcze żyję.
No, coś tutaj padają, chłopaczki. Dobra, Kuba, wchodzimy do budynku.
Z tyłu. Dobra, daj tutaj synku w budynku.
Wow!
O, tak, możemy się wykazać w następnej rundzie.
<laughs> Wow! Cudowna gra. Aż nic nie <laughs> zabiłem. Ale dobra, mamy ogarnięte w końcu drużyny, wiecie?
Tę broń.
To zostańmy już w tej grze. Grzesia, ten przywitanie musi tak czy siak zostać, bo było zbyt epickie, żeby to wycinać czy coś, więc to zostaje, a my poczekamy.
Tak.
A ja mam dobre staty nawet.
Czekaj, ja zaraz zobaczę. Tak, Grzesiu ma staty 11-1, tak.
Da się.
Cudowne. Olmaxo 5-3, Kapo 6-2. Ja 0-1, ponieważ grałem aż 2 minuty. Może nawet nie 2 minuty. Dobra, ale Kuba opowiada jeszcze o tych granatach, co? Powiedz coś nam o granatach.
No.
Co o nich sądzisz?
No co za mają, tak według mnie. Znaczy wiesz, nie wyrzucisz go porządnie w górę i nie opadnie ci gdzieś tam dalej, gdzie próbujesz rzucić ten granat. Bo jest za krótki ląd, to mi się nie podoba.
Ale one nie wybuchają w powietrzu, jakby ja nigdy się nie spotkałem, żeby wybuchły mi w powietrzu.
Jak nie? No, zobacz, jak...
Wybuchają w powietrzu, co Kuba nawet chce deweloperom zniszczyć życie.
<laughs> Może to ma jakieś zastosowanie, w sensie wiesz, typek odradza się na respie i nie jest w stanie rzucić ten granat tam na cel, żeby nie było takiego spam, to się nazywa spamowanie granatami, nie? Że wiesz,
Ja myślę, że jest w tym jakiś większy cel, wiesz, którego po prostu nie dostrzegamy.
ale to jest irytujące, to jest nie wiesz co masz zrobić, rzuć granat. Kiedyś było takie powiedzenie w towarzystwie z Battlefielda dwójki. Po prostu tutaj tak jest. Już przegrywasz po prostu strzelaninę, masz low HP, rzucasz ten granat gdziekolwiek po prostu możesz rzucić i on zabija twojego przeciwnika. To jest takie, nie chcę nikogo urazić, no ale kurde.
Dobra.
Bez przesady, wolę się strzelać.
Skończmy już o granatach, co? A może zajmijmy się grą.
No mamy i tak ładowanie. Aha, ty nie masz.
No nie, ja już jestem.
A właśnie.
Aha, ja już przyjmuję północny.
To się tak mówi. No właśnie.
Dobra, to ja lecę na centralny. Się tam może obstawimy.
Ty to w sumie leć na centralny.
Ty wiesz co, ja w sumie pójdę na centralny, Grzesiek, mam nadzieję, że dołączycie już niedługo.
Dobra, to ja też idę na centralny.
Dobra, dobrze. Tylko wiesz tam, trzymaj zaciśnięte pośladki, bo chcę się na tobie odrodzić.
No trzymam, wiesz co, spiąłem się niemiłosiernie.
No.
Ale już tutaj padamy.
Co wiesz, o dobra, jestem zespołem, jestem. Widzisz? Nie zarzucisz go, bo się wybucha. Chyba że masz
O, jest chyba w oknie.
U góry, u góry.
A, wyskoczył tu na dół.
No.
Uważaj.
No, kurczę, weź go zabij, weź go
Ścianę.
Uważajcie, uważajcie.
zabij.
Zabija go mina.
Zabiłeś go?
Nie, mina.
O, szlak. Ale dobra, ja się na tobie zrespię. Weź tam mnie kozacz przez chwilę, sekundę jeszcze.
Dobra, okej.
Dobra, już. Już, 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 dzięki. Wiesz co, zajmijmy ten budynek.
Się nie strefy.
Zajmijmy ten budynek, jak go zajmiemy, to będziemy mieli przewagę.
Ja tą drogę osłonię może.
O, właśnie. Dobra.
Jest u góry, jest u góry.
No dobra,
Chyba, trzeba się stworzyć.
Już nie ma, już nie ma, bo tutaj wbiliśmy z typem.
Gdzie?
Okej.
Na południowym.
Dobra, dawaj, lecimy.
To się możemy trochę...
Stąd, bo to jest kurde pułapka.
Lecimy na S.
Granat.
Uf, co to było? Dobra, dawaj tutaj, dawaj, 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 dawaj.
Nie wiem.
Zobaczmy, może coś tu będzie.
Patrz na północny, na północny. Tracimy.
Tu nie ma żadnych okien? Dobra, nieważne. Tak, tak, już idę.
Na północny idziemy, bo tracimy ten sektor.
Na
To wiesz co,
Jeżo.
południowym.
Kuba, to ja już idę na północny.
Tak.
No.
Ty, wszystko tracimy.
Wszystko tracimy, no zaraz będzie lipa.
Tutaj mamy.
Na południowym.
Dobra, jestem z tobą na tym północy.
Kurna.
Jezu, cel.
Dawaj, włan ten, napieprzaj tam.
On granatę mi rzucił. No właśnie.
Aha, fajnie.
No właśnie, nie wiesz co zrobić, rzuć grę?
Wywaliło mnie.
Wywaliło ci. No właśnie.
No nie mów. To dołącz po prostu. No nie, zabił mnie Kuba jeszcze. Wierzysz w to?
Nie wiem.
Tak zlamiłem to max, że to jest max.
Albo.
Jakby na którym punkcie jesteście?
O, ale respię się na tobie, przyjmujemy to.
Tak. Taki był właśnie tego zamysł.
Ale ogarnął to.
No coś.
O, polska flaga schodzi. W sumie trochę lipa. I wieszamy amerykańską, jaki beton. Dobra, wiesz co? O, ale zajmujemy południowy, to jest miłe.
O, serwer jest pełny. O.
Nie wejdziesz?
Nie.
No nie mów. Bo ja tutaj zabijam.
<laughs>
Ty, to w sumie chyba ta gra polega na zabijaniu, tak?
O kurde, ale mnie ściągnął. Chciałem sobie zmienić na granatnik. Kuba, gdzie ty tam jesteś?
Wiesz co, odrodziłem się od razu.
Jesteś gdzieś w pobliżu?
Nie.
Nie idzie nam ta gra jakoś specjalnie. Dobra. Chodźmy może na południowy, bo jest niedaleko bez kitu.
Dobra, to idę za wami sobie myślę, że...
Dobra.
Tak.
A zamienimy się, oni nam przejęli północny, my im zajmiemy południowy.
O, dobrze. Jest jeszcze jeden.
Jest
Na tym po lewej stronie na schodach jest. Oni zaraz was mieli na widoku.
O Boże. Ktoś mnie załatwił ładunkiem zdalnym. Ogólnie nie wiedziałem, co się dzieje. Z tyłu tam jest. Jest na S jeszcze jeden kapo. Uważaj. O, jest, widzisz go. Dokładnie. Ja się respię na tobie. Ty wiesz co, ja cię zaopatrzę.
Daj mi życie. No, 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 no.
Olmax dołączył tam ktoś na moje miejsce?
Właśnie nie. Jestem ciągle sam.
No to dołączam do drużyny i nie mogę.
Dobra, ja tutaj się bronię.
To weź tam potrzymaj trochę. Bez tego, bez narażania się.
No trzymam, trzymam, trzymam.
Czekaj, z tyłu.
Plecy mamy? Plecy? O właśnie.
Tak.
Tak, masz idealne plecy.
Dobra.
Jaki nóż.
Przejęliśmy północ.
Zabiłeś go?
Tak, z granatnika mnie próbował chyba walnąć.
Zabiłeś go, ale ktoś inny cię zabił.
Tak.
Wiesz co, ja pójdę na centralny. Na centralny, a ty się resp na mnie.
Widziałem.
Zajmiemy go może. A nie, bo ty nie żyjesz, czy żyjesz?
Dobra.
Nie, nie żyjesz.
Już.
Na centralnym jest norka.
Coś źle poszedłem. Coś źle poszedłem. Oho, ale was tam wykosił.
Tak. No właśnie.
Ale sobie pograłem.
Dobra, idę do centralnego. No, zrobiłeś takie ładne przywitanie, Grzesiu, i co? Wow, wow, wow. Ty, ale to jest też ten bug z Battlefielda.
Zostałem zegzekutowany chyba. Nie.
To jest też ten bug z Battlefielda, że chowam się za ścianę, a koleś mnie jeszcze dowala. Zauważyłeś to, Kuba?
No właśnie ten netcode trochę. Tak, mówiłem ci o tym kiedyś.
No właśnie to jest w BF-ie, ale myślałem, że może tutaj tego nie będzie i jest.
No bo to jest Frostbite.
Skurczy beton, kompletnie.
Ale zobacz, silnik jest ten sam, a grafika jest kompletnie inna. Tak wiesz.
No jest gorsza.
No, też tak uważam.
Grafa jest gorsza.
Kurde.
Nie mam takie zamierzenia, to żeby zrobić tę grę.
Wiesz, pewnie wymagania są kosmiczne, jak w Black Opsie, nie? A grafika nie wiem, oszałamia.
Nie, no grafiki, wiesz co, wymagania nie są kosmiczne, ale są mniejsze niż w BF-ie chyba nawet. Przecież nie chcę tutaj kłamać.
O, to dobrze.
Tylko no nie o to chodzi, ale wiesz, no i tak wymagania małe nie są, a grafa tak sobie wygląda.
To dobrze.
Jest tu. Dobra, mam go.
Okej, okej. Okej,
Czekaj, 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 bo ja chcę się podleczyć, nie lataj tak. Dokładnie, dzięki.
chodź na północ.
No, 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 bo... Wiesz co, na razie to wygrywamy, ale musimy przejąć drugi, bo zaczniemy to przegrywać.
No.
Kolejny powód świetnego matchmakingu.
No, to fakt.
Kurde.
Ale to cię wywaliło po prostu z gry, czy jak?
Nie, bo wiesz co, typek biegał na tym. Typek biegał przy fladze, ja go zabiłem i chyba wyskoczyło mi za to, żeby zrepowałem.
Mi się wydaje, czy on bąbelkuje. Coś z łączem jest nie tak.
Tak, jakiś dziwnie cię słychać
Wy też to macie?
O.
Tak.
teraz. No dobra, dawaj, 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 idziemy na ten O, kurczę, stary, już oberwałem. Tam jest w oknie chyba. A.
Tak.
Lepszy.
O nie, no już go miałem praktycznie na widelcu. Dobra, tam stój, ja się na tobie zaraz odrodzę. Okej. Już jestem.
Uważaj, bo
O, jest tam.
idą dołem.
O, jest na samym, jest tam na dole, weź mnie pomści. Pomściłeś mnie, super.
No, puściłem, tak.
No to czemu jeszcze nie wróciłem? Czemu nie wróciłem?
Za mną, bo widzieli mnie.
A czy nie, ale wiesz co, bo zabiłeś go, to teoretycznie jak mnie pomścisz, to ja się powinienem tam respić szybciutko.
No nie wiem, ale pewnie mnie widzieli, dlatego się nie zrespiłeś tam, wiesz, byłem jakiś tam narażony na coś pewnie. O ile tak to się nazywa.
No.
Wow, ale mnie oślepili, ale jeszcze heada walnąłem, spoko.
Partner z teamu nas ginie.
Tu jakiś mi samolocik lata nad banią, a tam z okna ktoś do mnie wali.
Czekaj, czekaj, właśnie, jesteś w niebezpieczeństwie. Poczekaj chwilę na tyłach.
No wycofuję się, wycofuję się.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Już? I stój, jak się zrespisz, bo chcę się trochę podleczyć.
Okej.
Cudownie, dzięki.
Po lewej stronie jest, uważajcie.
O, tutaj jest jakiś.
Ja idę na północ.
A
Aj, był tu. Oni tutaj za bardzo obstawili, wiesz, na lewo nie ma co zdecydowanie iść.
teraz wywaliło mi Origina.
O, to są właśnie problemy.
Ja pierdolę.
Ale wiecie co, wygramy to. Ja idę na północną.
I jakże niezmiernie się cieszę.
No właśnie też idę z tobą.
No, powinieneś się cieszyć. Przyczyniłeś się do tego. W małym stopniu, bo w małym, ale jednak. Dawaj, dawaj, przyjmujemy go. I wygrywamy to.
Tak.
Osłaniam od strony schodów.
Dobra, ja tutaj idzie jeden. Chyba go zabili. Dobra. Chodź tu za mną. Chodź tu.
Dobra, idę, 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 idę.
Dobra. Czysto. Idziemy tam dalej, nie? Może S.
Tak, dawaj, dawaj, wiesz co, zróbmy takie Tak, okrążenie takie zróbmy, pseudo.
Chodź na S weźmiemy od tyłu. Tylko tu będzie ciężko w tym oknie, bo oni tu siedzą tam, wiesz, tam daleko.
Wiesz co, ja mogę tam spróbować z granatnika.
Weź tam... O, fuck. Dobra, dobra.
Przeżyłeś? Ale cud.
Tak. Daj, daj, bo kucnąłem, wiesz? Byłem mniejszym celem.
Jest jeszcze jeden, jest jeszcze jeden.
Fuck.
Wjazd nam zrobił, bo był jego pewnie parą.
A, już bym go zabił, bo ja go widziałem ciągle, ale dobra. Wygraliśmy.
Ty szasza jesteś, że oh fuck.
Dobra. Staty nie najgorsze, 8-9, ale przed kapu.
No ale na minusie.
Haha. No ale na minusie tak czy siak.
No ja.
No dobra, to to było tyle, jeśli chodzi o Medal of Honor w naszym wykonaniu. Ja się z wami żegnam, żegna się z wami również Kuba,
No, na razie.
Olmax, no i Grzesia, którego wywaliło.
Na razie.
Grzesiu, przepraszam.
Żaden motherfucker nie podskoczy do Polaka.
No i to tyle. No i dzięki za oglądanie, cześć.